Czytanie z księgi proroka Izajasza. O jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Głos. Twoi strażnicy podnoszą głos, razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmijcie radosnym śpiewem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. Pan obnaża już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów. Niech wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga. Oto Słowo Boże.
Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swoją sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana, cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela.
Śpiewajcie Panu przy wtórze cytry, przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy, przy trąbach i przy głosie rogu. Na oczach Pana Króla się radujcie. Ziemia ujrzała tego Zbawiciela.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców naszych przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, a dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiada po prawicy majestatu na wysokościach. On o tyle stał się większy od aniołów, o ile odziedziczył dostojniejsze od nich imię. Do którego bowiem z aniołów powiedział Bóg kiedykolwiek: Ty jesteś moim synem, ja cię dzisiaj zrodziłem. I znowu, ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. A skoro ponownie wprowadzi pierworodnego na świat, powie: niech mu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Zajaśniał nam dzień święty. Pójdźcie narody, oddajcie pokłon Panu, bo wielka światłość zstąpiła dzisiaj na ziemię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało z tego, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z woli Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
W tym dniu, w którym to tradycyjnie obchodzimy Dzień Bożego Narodzenia, przyjścia Jezusa na świat, mogliśmy usłyszeć przed chwilą prolog Ewangelii według świętego Jana. Myślę, że wszystkim nam znana jest ten, znany jest ten tekst mówiący o Słowie, które było u Boga, a później to Słowo zamieszkało wśród nas. I jest tak rzeczywiście, że Pan Bóg mówił o Jezusie, mówił o Mesjaszu, aż w końcu stał się on rzeczywistością i przyszedł na świat. Słowo zresztą jest chyba podstawową komórką tego, jak się komunikujemy, tego, jak ze sobą rozmawiamy. Każdy z nas każdego dnia wypowiada setki, tysiące słów różnego rodzaju. I ta Ewangelia również przypomina nam o tym, że każde słowo ma pewnego rodzaju moc. Patrząc się na liturgię, każdy z sakramentów to jest połączenie pewnej materii i słowa. Nie, nie ma żadnego sakramentu, przy którym nie musiałaby paść konkretna sekwencja słów. Na przykład były historie już takie, że niektórzy księża musieli mieć po dwa, trzy razy święcenia, bo biskup pomylił się w jednym słowie w modlitwie konsekracyjnej, która jest do tego, która powoduje ważność święceń. Ile razy niektórzy księża musieli powtarzać słowa konsekracji podczas mszy świętej, aby była ona ważna. Ale nie tylko w sakramentach to słowo ma moc. To słowo również i w naszym zwykłym, codziennym życiu ma moc. Kiedy na przykład rodzice wydają polecenie swoim dzieciom, kiedy to na przykład w pracy szef wydaje polecenie swoim pracownikom, ale również i to słowo ma moc krzywdzenia. Będąc w konfesjonale, chyba dziewięćdziesiąt pięć procent osób wymienia jakiś grzech związany ze słowem. Przeklinałem, używałem wulgaryzmów, kłamałem, obmawiałem. To wszystko polega na słowie, które wypowiadamy. I każde słowo, ale przede wszystkim to słowo Boga ma moc. I musimy o tym nieustannie pamiętać i zwracać na to uwagę, jakich słów używamy.
Zresztą, kiedy Jezus już się narodził, kiedy już nauczał, w pewnym momencie do swoich uczniów powiedział, że z obfitości serca mówią ludzkie usta. Więc tak naprawdę to, co wypowiadamy, te słowa, których używamy, pochodzą one z naszego serca. Pokazują to, czym żyjemy. I my jako chrześcijanie, jako katolicy, ci, którzy dzisiaj świętują przyjście tego słowa na świat, tego najważniejszego słowa, jakim jest nasz Zbawiciel, powinniśmy starać się na każdym kroku naszego życia, mimo tego, że jesteśmy zdenerwowani, mimo tego, że są w nas jakieś negatywne emocje, mimo tego, że cierpimy, powinniśmy się starać pokazać, że w naszym sercu rzeczywiście zamieszkał Jezus Chrystus. Bo tak często, szczególnie w tym czasie, mówimy, żeby Jezus narodził się w twoim sercu. Ale czy On jest tam rzeczywiście? Musimy mieć tą świadomość, że każde słowo, jakie wypowiadamy, ma moc i czynienia czegoś dobrego, i czynienia czegoś złego. I powinniśmy właśnie zwracać uwagę na to, jakich słów używamy, abyśmy poprzez te nasze słowa dawali świadectwo naszej wiary, abyśmy dawali świadectwo miłości, która pochodzi od Pana Boga. Tak więc niech ta dzisiejsza uroczystość będzie dla nas przypomnieniem, przypomnieniem, że w naszym sercu powinien zamieszkać Jezus, że powinien przede wszystkim tam się narodzić, nie tylko tutaj na ołtarzu podczas Eucharystii, nie tylko tutaj w żłóbku, ale przede wszystkim w sercu każdego z nas, abyśmy później dzięki Niemu potrafili również niczym Pan Bóg wypowiadać słowa i tworzyć dobro, tworzyć miłość wśród nas, abyśmy razem mogli dążyć do nieba, gdzie później spotkamy się z nimi. Amen.